Pewnie już myśleliście, że kolejna seria, którą zrodził mój durny łeb, gryzie piach, co? Znając życie, to i tak wszyscy o niej zapomnieliście, ale jako że zebrało mi się sporo smacznych indyków, postanowiłem odkopać wulgarny przegląd indyków i spróbować wam polecić kilka ciekawych pozycji. Albo je odradzić, bo jedna gra w tym zestawieniu zawiodła mnie bardziej niż koledzy z klasy mówiący, że Mikołaj nie istnieje. Bez zbędnego biadolenia zapraszam do przeglądu. Uwielbiam szczerze przygodówki, morda mi się cieszy za każdym jednym razem, gdy pojawia się coś nowego w jeszcze niedawno umierającym gatunku. Earthworms, czyli gra, którą teraz widzicie na ekranie, co prawda nowością nie jest, wyszła niemal cztery lata temu, ale jeśli tak jak ja uwielbiacie zagadki i łączenie przedmiotów, to koniecznie musicie sprawdzić ten tytuł. Wcielamy się w detektywa, do naszego biura przychodzi jakiś popierdolony typ przebrany za drzewo i każe nam za sobą iść. Okazuje się, że zaginęła jakaś baba, świat porastają dziwne macki, a okoliczni mieszkańcy ewidentnie mają coś za skórą. I to nie jest kurwa brud przyniesiony z pola ziemniaków. Gra jest dosłownie przesiąknięta nawiązaniami do filmów, gier czy szeroko pojętej popkultury. Czy to w dialogach, myślach głównego bohatera, czy w otoczeniu, co rusz twórcy gry puszczają do nas oczko niczym dziwny łysiejący pan w furgonetce z napisem darmowe cukierki. Zakochałem się też w oprawie, ręcznie malowane tła to małe dzieła sztuki, a muzyka siedzi mi we łbie na długo po wyłączeniu komputera. Gra na Steamie kosztuje tyle co paczka tanich szlugów i mały hot dog na Orlenie, więc jeśli w waszym sercu jest miejsce na kolejną przygodówkę, to naprawdę warto się Earthworms zainteresować. Ze spokojnych klimatów klikania po planszy w poszukiwaniu przedmiotów przenieśmy się teraz w świat kurwicy, stanów przedzawałowych, szaleństwa i, bo ja wiem, krwotoków z odbytu. Tak kurwa, będę wam mówił teraz o Eldest Souls, grze, która przyciągnęła mnie gołą dupą po szkle, nasypała w rany soli, a na koniec wykurwiła mi cytryną prosto w oczy. sto czterdzieści sześć razy kurwa. Wiecie, że ja jestem pizda, a nie skoczek, jeśli chodzi o te wszystkie soulsy, nie? No, ale jak się uwezmę, to jakoś mi tam zawsze idzie. Tu przyświruję, tam wykorzystam jakiegoś babola i jakoś mogę grać. Zdycham w chuj razy, no oczywiście, ale nie wyklinam jeszcze tak dużo, no jak na mnie niedużo. A co robię przy Eldest Souls?
Trę zakolami po dywanie, wyrywam sobie paznokcie za pomocą obieraczki do ziemniaków, a na koniec wydłubuję sobie oczy i potem je wsadzam z powrotem, bo jestem chyba jakimś popierdolonym masochistą. W Eldest Souls walczymy z bossami, nie ma tu pomniejszych wrogów do ubicia, napierdalamy się tylko z tymi wszystkimi ważniakami, co to pasek życia mają długie jak końska fujara, a jak nas trzasną w łeb, to nie pozostaje nic innego jak zakląć pod nosem i kurwa powtarzać poziom. Rozwijamy naszego karakana, zwiedzamy prześliczne pixelartowe lokacje, rozmawiamy z konającymi ludkami, którymi podobnie jak nami pomiata świat i walczymy. Walka jest efektowna, sprawia, że pocą nam się łapska, a przy okazji uczymy się nowych kombinacji bluzgów oczywiście. Ciągle giniemy, ciągle wracamy, telepiąc się jak popsuty masażer turystyczny z P R L u. My, gracze, pojebani jesteśmy. Naprawdę. Nasze wkurwienie ciągłymi zgonami jest łagodzone niesamowicie klimatyczną muzyką, a wyrwane oczy uleczymy patrzeniem na naprawdę śliczne poziomy. No, jeśli lochy i zabłocone pobojowiska można nazwać ślicznymi. Fani trudnych gier będą się dotykać. Wiele razy. Mało wam wzdychania? Chcecie jeszcze więcej? No dobra, to co powiecie na Dooma, który nie jest strzelanką, a turowym rogalikiem? Nie, nie pojebało mi się i tak jestem zupełnie trzeźwy w tym momencie. Twórca gry sprzedał chyba duszę diabłu, w zamian dostał popierdolony pomysł, który tylko szaleniec mógł przerodzić w prawdziwy produkt. Twórca na całe szczęście okazał się szaleńcem, a owoc jego pracy możecie podziwiać teraz na ekranie. Nie patrzcie tylko na grafikę, bo gram na minimum, sami wiecie jak to jest. Plusem jest za to to, że gra ruszy nawet na takim ziemniaku jak mój komputer. Poginamy po poziomach, mordujemy piekielne barachło, drony, wielkie mechy i inne takie kurwa pokraki, a do tego zbieramy tony zabawek do umilania życia przeciwnikom. Karabiny, rewolwery, bazuki kurwa, granaty, no cuda na kiju panie. Broń ma swoje poziomy, więc warto zawsze sprawdzać, co tam się nam po ziemi wala. Nasz mocarny ancymon stworzony do rozpierdolu staje się też coraz mocniejszy. Wbijamy poziomy, dowiadujemy się sporo o otaczającym nas świecie, czujemy, że jesteśmy kurwa najlepsi na świecie i... i chuj nam w dupę, giniemy i tracimy wszystko. Przedmioty, zdobyte poziomy, broń, amunicję i no, godność. Tak, tutaj nasz izometryczny Doom pokazuje, że jest prawdziwym rogalikiem i wsadza nam środkowego palca do oka, wyzywając nas do tego od najgorszych. A ty, drogi graczu, wracasz, szlochasz, łzy ciekną ci po klawiaturze, wszystko dookoła brudzisz, ale grasz dalej, bo przecież wróg sam się nie rozjebie. Jupiter Hell to gra, która cholernie mnie zaskoczyła, nie miałem żadnych, dosłownie żadnych oczekiwań, a wsiorbało mnie to jak... jak baba ze studni w filmie Ring.
Post-apo, roboty, które zniewoliły ludzkość, ziemia porośnięta mięsem i... Żygi? Mnóstwo żygów, mnóstwo mięsa i żygów. Twórcy Deathtrash zdecydowanie znają się na narkotykach i wiedzą, co brać, żeby ich pomysły były chore i przyciągały graczy. No kurwa, w której grze ostatnio mieliście osobny przycisk, który odpowiada za żyganie? W której grze za pomocą naszego bełta mogliście naprawić komputer? I kiedy ostatnio zostaliście zwyzywani za to, że chodzicie w ubraniu? Kiedy ostatnio obłąkany dziadek robił wam przed oczami śmigło swoim przyrodzeniem? Widzicie, ancymony? No, twórcy tej gry mają wielką wyobraźnię i wiedzą, jak przenieść swoje chore wizje na ekran komputera. Oj, wiedzą. Gra jest mocno inspirowana pierwszymi odsłonami Fallouta, nawet samo poruszanie się między lokacjami aż krzyczy: patrzcie kurwa, wzorowaliśmy się na najlepszych. Zwiedzamy miejscówki pełne pojebanych postaci, zbieramy mózgi i ludzkie podroby, którymi się leczymy, a w walce możemy... tak, żygać. Wróg widzący naszego hafta też zacznie żygać, dzięki czemu możemy łatwiej takiego chama pokonać. Pojebana gra, tak cudownie pojebana. Świat jest mroczny, powykręcany, brutalny i wulgarny bardziej niż ja, gdy wieczorem wczoraj zajebałem małym palcem u nogi w krzesło. Deathtrash jest dostępny we wczesnym dostępie, jednak nic nie stoi na przeszkodzie, żeby skończyć grę, która zajmie wam około dziesięć godzin. Jeśli lubicie chore klimaty, mroczne wizje postapokalipsy i lubicie patrzeć na gołych staruszków, to zdecydowanie musicie zagrać. Pozostańmy jeszcze na chwilę w klimatach świata, w którym płaci się kapslami, żre karmę dla psów i chodzi w jakichś łachmanach, których nie znajdziecie nawet w najpodlejszym lumpeksie. Beautiful Desolation rozgrywa się w latach osiemdziesiątych w R P A. Na niebie pojawia się jakiś jebnięty monolit, dzięki któremu nasza rasa skoczyła technologicznie w chuj daleko o lata świetlne do przodu. Niestety my, ludzie, pojebani jesteśmy, więc prędzej czy później musiało dojść do podziału, w wyniku którego sytuacja na świecie się posrała i skończyliśmy jak zwykle w gównie po same uszy. Wybucha wojna i kolejny raz nasz gatunek udowadnia, że chuja się tam nadaje do życia. Eksplorujemy świat, rozwiązujemy zagadki, liżemy ściany i prowadzimy rozmowy rodem z drugiego Fallouta. Podobnie jak przy Deathtrash czuć tutaj ducha legendarnej gry i nic w tym dziwnego, bo przy Beautiful Desolation pomagał nie kto inny jak sam Brian Fargo. Gra wygląda obłędnie, zastosowano tutaj technikę fotogrametrii, czegoś co możecie znać z polskiego Get Even chociażby. W przypadku Switcha jednak odradzam mocno granie w trybie zadokowanym. Nie wiedzieć czemu gra wygląda na telewizorze jak rozmyte kupsko trójnogiego jamnika.
W trybie przenośnym jednak wszystko wraca do normy i co chwilę wzdychamy, widząc, jak szczegółowe są poszczególne lokacje. Fani postapo i gier nastawionych na opowieść powinni się koniecznie zainteresować Beautiful Desolation. Z lat osiemdziesiątych przenieśmy się teraz w pizdu daleko, w czasy, gdy ludzie modyfikują swoje ciała, mają po trzy siury, osiem cycków i, nie wiem, metalowe oczy z laserami, kurwa. The Ascent wylądowało niedawno w Game Passie i mocno złapało mnie za ryj. Trzymało w mocnym uścisku bardzo długo, jednak po czasie ręka z adamantium czy innego tam gówna osłabła, puściła i no mam mieszane uczucia. Gra to mieszanka elementów R P G i tak zwanego twin stick shootera. Zwiedzamy wielkie cyberpunkowe miasto, wykonujemy misje i mordujemy. Mordujemy, potem jeszcze mordujemy, żeby na koniec dodać jeszcze trochę mordowania. Początkowo byłem zachwycony, strzelanie jest niesamowicie soczyste, trupy latają niczym Adam Małysz w najlepszych czasach, a nasz arsenał brzmi jak najlepsza orkiestra wojenna na świecie. Gdy wpadamy między wroga, to nie ma przebacz, ściany się kruszą pod ostrzałem, śmieci wesoło fruwają na wszystkie strony, rozpierdol jest naprawdę srogi, co w połączeniu z obłędną grafiką sprawia, że nie możemy się na grę napatrzeć, ale w pewnym momencie poczułem, że najadłem się aż za bardzo i nawet chyba potężne beknięcie w połączeniu z pierdem wcale tutaj nie pomaga. Ciągle robimy to samo, chwila rozmowy z jakimś dziadem, dreptanie do celu, solidna dawka ognistego Armagedonu i tak kurwa do usranej śmierci. Mówi się, że co za dużo, to niezdrowo. To powiedzenie idealnie pasuje do tej gry. Jeśli jednak w grach zależy wam na tym, żeby dużo się działo, to będziecie niebowzięci. Radzę tylko grać po angielsku, bo polska wersja jest spierdolona po całości. Połowa gry jest przetłumaczona, a połowa nie, więc grając czujemy się jak podczas rozmowy z ciotką Grażyną, która wróciła z pracy przy ogórkach w Niemczech po miesiącu i zapomniała języka. A teraz gra, na którą czekałem niczym żul na dwa złote z wózka. Ostatecznie, kurwa, strasznie się zawiodłem, okrutnie wręcz. Moje oczekiwania zostały zdeptane butem z przyklejonym gównem, a potem ktoś jeszcze na nie napluł i narzygał. Sądziłem, że Art of Rally będzie listem miłosnym do fanów rajdów sprzed lat, a dostałem Jakiś taki kurwa nijaki twór, który dodatkowo mocno kuleje pod względem technicznym. Model jazdy przypomina mi prowadzenie kamaza przez świnkę morską, auto ślizga się jak najebany stary na kałuży w łazience, a otoczenie na trasach wygląda jak kurwa park dinozaurów. Wszystko plastikowe, bez ruchu, sztuczne jak troska polityków o rodaków. Jedyne co na drodze żyje to... No, kurwa popatrzcie, chuj wie co to jest, to chyba mieli być kibice. Tak, mówię o tych patykach, które się kurwa rozstępują, gdy jadę. Żeby zagrać po angielsku, trzeba zmienić język konsoli, bo inaczej jesteśmy zmuszeni do grania w jakimś azjatyckim, niezrozumiałym dla mnie kompletnie języku. Do tego wszystkiego kuleje też optymalizacja, która nawet w trybie fotograficznym potrafi nam zafundować spadki klatek. Serio kurwa, w grze, która ma tak prostą grafikę, wszystko powinno śmigać jak w najlepszym zegarku. No, na plus może wspomniany tryb foto, można czasami cyknąć ładne zdjęcie, ale jeśli ścigałka oferuje mi tylko ładne widoczki, to no resztę sobie sami dopowiedzcie. Art of Rally możecie sprawdzić łatwo, bo gra jest dostępna w Game Passie. Ja się odbiłem i to bardzo mocno. Lepszym kąskiem z Game Passa będzie za to dobrze znany wszystkim Hades, czyli kolejna gra w tym zestawieniu, która testuje cierpliwość gracza. Na ekranie oglądacie teraz akurat wersję na Switcha, ale dziś, kiedy nagrywam ten film, gra wychodzi na Xboxach i PlayStation, zarówno na starej, jak i nowej generacji. Hadesa przedstawiać chyba nikomu nie muszę, gra okazała się wielkim hitem, więc znając życie, wielu z was już zdążyło w niej zginąć kilkaset razy. Ja w rogalikach, szczerze przyznam, jestem straszną ciotą, więc swoje zgony mogę liczyć pewnie w tysiącach. Nie zmienia to jednak faktu, że Hades to jeden z najlepszych przedstawicieli gatunku i kropka. Świetny model walki, wciągająca fabuła, ciesząca moje kaprawe oko oprawa i czysty miód. Fani zdychania zdecydowanie powinni zagrać, no jeśli jakimś cudem jeszcze nie zagrali. I to by było na tyle. W tym odcinku wulgarnego przeglądu indyków to już wszystko. Jeśli wam się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania i... A co ja będę pierdolił głupoty. Mówił do was wulgarny gracz.